Przyjechaliśmy dzisiaj znowu na ten lodowiec, przy którym byliśmy wczoraj. I dzisiaj będziemy płynąć sobie łódką pod niego. Nie będziemy się niestety wspinać, no bo nie było terminu.
O ile się uda, bo nic nie rezerwowaliśmy, nie dowiadywaliśmy się, więc zobaczymy te plecy.
No możliwe, że się nie uda, no ale zobaczymy. Dziś jest w ogóle piękna pogoda, jest dosyć ciepło, w sensie dużo cieplej niż było wczoraj.
Najwyżej się przejdziemy.
I też
O foliaki.
jest w sumie może nie słońce, ale no nie pada na pewno.
O patrz, widzisz? A można było takie rozwiązanie sobie ogarnąć.
O, można było sobie wziąć samemu <laughs> łódkę i samemu popłynąć.
O, właśnie łódka odpłynęła.
Odpłynęła, no to poczekamy, no.
Poczekamy.
Tak. Więc dzisiaj patrz, będziemy oglądać ten lodowiec z łódki, tak jak tamci ludzie, którzy sobie tam płyną.
O, widzisz?
I ci, którzy tutaj czekają w kolejce. <laughs>
O, my do nich dołączymy też do tej kolejki.
Tak, chyba tak. I będzie trzeba zapłacić gdzieś. I ile my płacimy?
Mówią?
60 koron za osobę, czyli 120 koron, czy jakieś 60 zł.
Adults, tak, round trip, w dwie strony, tylko pytanie, aha, okej, dobra, bo to już mamy opłacone, że dostajemy bilecik.
Teraz ten lodowiec zaczyna się dopiero tam, a 20 lat temu zaczynał się tutaj i dochodził do samego jeziora.
A 100 lat temu pokrywał całe jezioro.
Tak, pokrywał całe jezioro, które jest ogromne, bo to jezioro powstało właśnie...
To jest woda polodowcowa.
A ile lat temu on był 50 metrów wyżej niż teraz?
No właśnie 100.
100 lat temu, okej.
100 lat temu pokrywał całe jezioro i był na wysokość 50 metrów tutaj.
A i właśnie pokrywał całe jezioro. Mhm.
Jesteśmy już pod samym lodowcem i normalnie robi wrażenie. Zobaczcie. To jest potężne, ogromne to jest.
I to jest tylko jakiś mały skrawek.
To jest mały skrawek, to jest sam jęzor tego lodowca, bo sam lodowiec ma 500 km kwadratowych. Ale to jak szybko się to topi, to jest jakiś dramat. Tutaj widać, woda cały czas leci. Tutaj ta cała woda, która tutaj wypływa, no to jest po prostu woda z topniejącego lodowca, z tych 500 km kwadratowych. Także segregujcie śmieci.
Za 20 lat, tak? Czy za ile lat ma go już nie być?
Tak, za 20 lat ma tego kawała całego, ma już nie być, tam już na górę samą. Już ma tego jęzora nie być. Także segregujcie śmieci, bo się usmażymy, jak nie będzie lodowców.
I w ogóle jak na to, że to jest lodowiec, to tu naprawdę jest strasznie ciepło, bo no
Ale wieje zimnym, ale to od tego lodowca, bo jest zimny lodowiec, bo to jednak lód, ale jest tu ciepło, jest na plusie cały czas, tak?
wieje. Ale generalnie no jest tak, no ja myślę, że koło, nie wiem, 6-8 stopni.
Parę 6-8 stopni jest na plusie. Więc jakby lód się topi. No i nie można tu ukąpać się.
Tak, bo tu mają takie różne fajne atrakcje, że można się albo utopić, albo przytłoczyć kamieniami, albo można się ześliznąć.
Urwać się z górą, albo można zjechać. Albo tu piłki jakieś rzucać.
Tu jest dużo fajnych takich atrakcji, że można naprawdę tutaj różne ekstremalne sporty.
A, no i w ogóle widoczek tutaj też w tę stronę jest ładny.
Jesteśmy już w miejscowości Geiranger, czyli tej, w której znajduje się ten największy fiord w Norwegii. I byliśmy już na dwóch kempingach. Na jednym było full, w ogóle nie było żadnych miejsc. Na drugim były miejsca dla namiotów, ale przy samym <laughs> wielkim wodospadzie, przez co było tak głośno, że dosłownie uznaliśmy, że to nie ma sensu, bo po prostu tak nas będzie głowa bolała od tego szumu, że to w ogóle nie ma sensu. Chociaż widok był <laughs> piękny, bo był prosto na wielki wodospad. Ale no, nam jednak zależy na tym, żeby dało się chociaż trochę wyspać w nocy. Więc przyjechaliśmy na jeszcze jeden <laughs> kemping, na trzeci. One wszystkie w ogóle blisko siebie dosyć są tam w obrębie, nie wiem, 2 kilometrów może. Więc przyjechaliśmy właśnie na trzeci i teraz na nim jesteśmy i wygląda, jakby były miejsca, więc mam nadzieję, że będą. I nie ma tu wielkich wodospadów, tylko same takie małe i gdzieś tam w oddali, więc nie powinno być głośno. Na pewno nie tak głośno jak tam. No i Jerzyk właśnie poszedł nam kupić miejsce na kempingu i w sumie nie wraca, więc wydaje mi się, że chyba mu się udało. I jeśli tak, no to się tutaj rozstawimy, sobie coś pewnie ugotujemy do jedzenia i będziemy szli spać. Udało się? Ekstra.
Mamy przy wodospadzie.
Przy wodospadzie. O nie, tam też jest jakiś wodospad?
No jest, ale chyba to, ale nie, raczej, no.
Ale ma mniejszy, nie? To spoko.
Już się pakujemy. Pakujemy namiocik do samochodu. Jesteśmy nad Geiranger. I jedziemy zobaczyć, czy da się popłynąć w rejs i zobaczyć wodospad. Jak się nie da...
Seven Sisters.
Seven Sisters.
Uhuhu.
<laughs> A jak się nie uda, to jedziemy dalej. Mamy dzisiaj do zobaczenia drogę troli i kierujemy się w kierunku trasy atlantyckiej i tam będziemy też spali dzisiaj.
Trasy atlantyckiej. Uhu.
Uhuhuhu.
Wjechaliśmy właśnie na drogę troli, ale prawdopodobnie nic nie zobaczymy, bo chmura się obsunęła, bo ta droga troli jest w Takiej dolinie i chmura się obsunęła idealnie w tą dolinę i nic nie widać.
I ją zjeżdżamy w dół.
Ale widać.
Ale widać, mamy dowód, że jesteśmy na tej drodze. Jest Trollstigen.
Tak. I jest ta kręta dróżka wzdłuż góry na dół.
Wzdłuż góry na dół.
Wzdłuż góry na dół. No, że zjeżdżasz w dół z góry.
W dół po prostu. O patrz, widzisz ten wodospad przed nami? Możesz...
No, widzę, widzę.
Zobacz. Jesteśmy, zjechaliśmy już z tej drogi troli. I proszę bardzo, na wjeździe jest jedyny na świecie znak. Uwaga, trolle.
Uwaga, trole.
Dotarliśmy na trasę atlantycką, przejechaliśmy już kawałek.
Tak.
Generalnie już przejechaliśmy praktycznie całą. Nagraliśmy bardzo fajne ujęcia z drona i ładne przebitki.
Tak. Fajna w ogóle jest ta trasa, ładnie tutaj. I tak pachnie morzem.
No. Bo teraz mamy dylemat, bo ona się nazywa Atlantycka, ale według Google Maps to jest Morze Norweskie, a nie Ocean Atlantycki.
Morze. No. No.
Więc tak w sumie to jakby nie wiadomo.
Nie wiem, czemu się nazywa Atlantic Road.
No właśnie. Nie wiemy w sumie, o co chodzi.
No i tym miłym akcentem wracamy do Oslo.
Jesteśmy dalej w trasie, w drodze powrotnej. Pada deszcz. Dobrze nam się jedzie mimo tego deszczu i stwierdziliśmy, że w sumie zrobimy sobie ostatnie 2 dni takiego chillu i...
I pojedziemy do Oslo. No bo mieliśmy spać gdzieś tam przy tej trasie atlantyckiej albo po drodze z trasy atlantyckiej do Oslo. A w sumie przez to, że pada deszcz, to nie bardzo nam się chce tutaj gdzieś nocować, rozkładać namiot albo szukać kempingu. Więc uznaliśmy, że przedłużymy hotel, który mieliśmy zarezerwowany na jutro, też na dzisiaj. I coś mi tu mruga. I że dzisiaj też się prześpimy w hotelu i właśnie pociśniemy po prostu do Oslo, bo zostało nam 3,5 godziny.
Tak. Jest aktualnie 21:30, mamy być o 1:00 w nocy około. Także idziemy do hotelu, jutro sobie odpoczniemy ładnie.
Ładnie, ładnie odpoczniemy.
Ładnie odpoczniemy, pójdziemy sobie na norweskiego łososia na obiad.
Tak, ładnie odpoczniemy. Tak, chcemy iść jutro do takiej knajpy z łososiami
Chcieliśmy iść pierwszego dnia, jak byliśmy w Oslo, ale
w Oslo. Ale okazało się, że była środa, a w środę tylko mają do 18, a normalnie mają...
a każdy inny dzień mają do 22. Ale jutro będziemy normalnie za dnia, jutro się wyśpimy.
Tak, więc jutro też jest środa. <laughs>
Jutro też jest środa, ale jutro w środę będziemy rano <laughs> w Oslo już, także jutro sobie pójdziemy i prawdopodobnie też wybierzemy się do Muzeum Narodowego zobaczyć krzyk.
Mhm.
Ten obraz taki krzyczący.
Tak.
Tak. Jak się jedzie?
Fajnie. Ja bym mogła jeszcze dłużej jechać. Podoba mi się.
Dłużej? Co znaczy dłużej?
W sensie...
Dłużej niż jeszcze 3,5 godziny?
<laughs> Nie, no to nie aż tak długo. Nie, w sensie, no bo myślałam, że niedługo będziemy się zmieniać, a dobrze mi się jedzie, więc mogę jeszcze jechać.
No zaraz się pewnie zmienimy jakoś.
No może tak za pół godziny czy coś.
Pół godziny brzmi dobrze. Bo ile już jedziesz?
Dwa podcasty i jakieś pół godziny. <laughs>
Czyli za 2 godziny.
Czyli jakieś pewnie niecałe 3.
No, za 2 godziny może. No, z 2,5, no. Z 2,5 godziny. To ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. Widzimy się w Oslo.
Siemano. Dojechaliśmy do hotelu. Jerzyk właśnie poszedł parkować samochód. Jest godzina 1:48, <laughs> więc trochę nam się zeszło, no ale mieliśmy długą trasę, żeby tutaj dojechać, bo byliśmy w najbardziej wysuniętym na północ miejscu ze wszystkich, które mieliśmy Do zwiedzenia podczas naszego wyjazdu. I musieliśmy stamtąd, no z tego właśnie, z tej trasy atlantyckiej przyjechać aż do Oslo. Więc trochę to trwało. No i mamy dzisiaj i jutro noc w hotelu i pyszne śniadanie. Także mega się cieszę, jestem super zmęczona, ale przynajmniej będzie czysta, biała pościel, ciepła woda i śniadanko pyszne jutro, także ekstra. Mamy kolejny dzień i jedziemy właśnie do Oslo, bo mamy hotel tam 10 km od Oslo. I dzisiaj zjedliśmy pyszne śniadanko, wyspaliśmy się, umyliśmy się, więc jest w ogóle fantastycznie. Jest piękna pogoda, jest super ciepło dzisiaj. Jak na Norwegię to w ogóle jest upał, bo jest 25 stopni i ma być jeszcze cieplej. I dzisiaj mamy taki plan, żeby iść do Muzeum Narodowego i potem na obiad do restauracji, w której serwują łososie. Bo będąc w Norwegii jedliśmy mało łososi, <laughs> bo tylko jakieś wędzone łososie, które były gdzieś tam w hotelach na śniadaniu i one nie były jakieś fantastyczne, a fajnie by było zjeść takiego idealnego łososia. No, także jedziemy. Jesteśmy właśnie na obiedzie w restauracji, gdzie serwują łososia w różnej postaci. Nazywa się ona The Salmon, jakby się nikt nie spodziewał. I zamówiliśmy sobie sashimi z łososia i ostrygi i potem jeszcze będziemy mieć dwa dania z łososia.
Na przystawkę, bo potem jeszcze będzie dania główne.
Danie główne, tak. I ja sobie wzięłam aperola za 70 zł. Tak. <laughs> Ekstra. Przynajmniej jest duży i jeszcze nie próbowałam, ale mam nadzieję, że będzie dobry. To co? Jemy?
Jemy, jemy.
Jemy. Z hotelu i kierujemy się już na dom. Aktualnie jedziemy na granicę norwesko-szwedzką, bo tam musimy zarejestrować jakieś tam rzeczy, które kupiliśmy, żeby nam zwrócili podatek. Bo w ogóle w Norwegii jest coś takiego, że jak kupicie coś w sklepie, który jest oznaczony jako tax free, to potem wyjeżdżając z Norwegii możecie jakby to zgłosić i zwrócą wam wartość podatku, czyli 15%.
Także...
13% zwracają, bo tam obniżają jakąś tam opłatę manipulacyjną czy coś.
A, 13. Aha, okej. No to 13%, więc w sumie przy większych kwotach ma to sens, a my parę rzeczy kupiliśmy, więc stwierdziliśmy, że w sumie warto się zatrzymać, bo to zawsze parę stówek w kieszeni. I potem będziemy jechać na Ystad i tam bierzemy prom. W tamtą stronę, w sensie stronę do Norwegii jechaliśmy cały czas lądem przez Kopenhagę, a teraz postanowiliśmy, że weźmiemy sobie prom, bo chyba będzie szybciej. No i też plus jest taki, że prom weźmiemy sobie na noc, więc będziemy sobie spać i jednocześnie się przemieszczać, więc to jest dosyć wygodne rozwiązanie. Pytanie też, jak tam będzie na tym promie, czy nie zżygamy się po pierwszych 15 minutach, ale <laughs> mam nadzieję, że nie, bo biorąc pod uwagę też te promy, które tutaj mieliśmy gdzieś tam przez te fiordy, takie małe promy, gdzie tam, nie wiem, podróż trwała 15 minut, to w ogóle nie było czuć tego, że się poruszamy i tak naprawdę dopóki się nie patrzyło przez szybę na tą wodę, która płynie, to w ogóle nawet można było się nie zorientować, czy się stoi, czy się płynie. Także spoko. I no właśnie, teraz jedziemy na tą granicę, potem bierzemy prom i potem w Polsce. Teraz sobie akurat stanęliśmy na stacji, żeby dotankować koło, bo nasze koło strzeliło focha i co chwilę trzeba je dopompowywać, ale to nie jest jakiś większy problem, więc nawet, w sensie to nie jest nawet taka dziura, że słychać, że ono się wypompowuje, tylko po prostu co jakiś czas widać jakieś tam małe zejścia tego powietrza, więc trzeba je dopompować. No, także potem bierzemy prom, no i potem przez Polskę już sobie jedziemy do Warszawki. Także może jeszcze coś z tego promu pokażemy, jak to tam wygląda i pewnie nasze <laughs> wrażenia, bo my nigdy nie płynęliśmy takim promem aż tak długo. No i nasza podróż dobiega końca. Jesteśmy już na promie, mamy zaparkowany samochód i już weszliśmy do swojej kajuty. I wygląda to tak. Mamy okienko, rozkładaną kanapę, biureczko, łóżeczko, prywatną łazienkę i taką pseudoszafę. Także w sumie wygląda to bardzo spoko i nawet jest czysta pościel i w ogóle wszystko jest bardzo przyjemne generalnie. I teraz może się jeszcze przejdziemy gdzieś po tym promie zobaczyć, jak to wygląda, bo tak naprawdę wchodząc weszliśmy od razu tutaj i no. I myślę, że w sumie pewnie nawet nie będzie czuć, jak będziemy płynąć. Nie powinno być jakoś najgorzej, tak mi się wydaje, ale no, zobaczymy.
Dojechaliśmy do domu, jesteśmy już w Warszawie. Cała podróż była mega fajna, ale cieszę się, że już dojechaliśmy do domu. <laughs> Podróż promem minęła nam w sumie jakoś tam bez problemu, w sensie nawet spało się całkiem nieźle i nawet nie było czuć tego, że się płynie, więc było całkiem spoko. No i jesteśmy już w domu, więc kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Będą też na pewno w przyszłości kolejne odcinki, więc jak jesteście ciekawi, to możecie zasubskrybować kanał i zostać na dłużej. I dajcie znać, czy Wam się podobało.